Johnny!
No.
Jedziemy na to laboratorium, jesteś cały?
Ja to jestem cały, jestem cały.
Dobra, raz, no bo już zgubiliśmy to ostatnie wsparcie, jakie tam były.
Mhm, dobra, dawaj, dobra.
Dawaj. Będę dzisiaj gadał o tym, żeby odzyskać twojego kuzyna albo go namierzyć w jakiś sposób.
Dobra, stary, no, ale ja się martwię o niego.
No spokojnie. Dobra, tu jest miejsce nasze.
Dobra, dawaj.
Jest Oskar.
To jest.
Dawaj, stary.
Dobra, jak tam się trzymasz w ogóle?
Dobrze. Gdzie on polas? Oskar! Stary, gdzie on jest?
Nie ma go, nie ma go.
Nie wiem, czy on nie poszedł. Gdzie jedzie bieg?
Nie wiem, stary, nie ma. Tutaj.
O, Oskar!
No, siema.
Dredy zgoliłeś?
No, niestety. To wszystko przez niego.
Paka jest na miejscu.
No, siemano.
Siema, siema. Paka na miejscu.
Powiedziałem mu, żeby ogolił p*** i się obudziłem łysy.
<laughs> No widzisz, Johnny jest ze mną, panowie, więc jest luz. Paka na miejscu dostarczony, chodźcie zobaczyć, czy to jest to.
Siema.
Siema, siema.
Powinno być to, co zamawialiśmy, co chcieliście w sumie. Faktycznie transport był z Humana.
Utrudnienia czy nie?
Co mówisz?
Czy były utrudnienia jakieś?
No, delikatna tam obstawa jednak była, w razie czego.
No, to spoko.
Otworzę wam pakę, dajcie chwilę. Zobaczcie, czy się zgadza. Jak?
Wygląda na to, że jest git.
Chyba no.
Jest wystarczająco, chociaż... Nie, nic mi nie brakuje, jest w porządku.
Dobra. Czyli dobry przyjęliśmy.
Zajebiście. Tak, dobry, dobry, no.
Dobra.
Ale wiesz co, ogólnie to miała być podpucha na początku, bo wyjechał jeszcze jeden patrol, ale już był przejęty z tego co wiem.
No to widzisz, to dobrą pakę tak w takim razie trafiliśmy.
No zajebiście, powiększy w chuj, szczerze, naszą całą działalność.
No, oby, oby.
Będzie większa kasa z tego.
Dzisiaj rano będę działał w sprawie młodziaka, twojego syna.
No przydałoby się w końcu, bo już się niecierpliwie.
Tak samo to już Johnemu mówiłem, że w sprawie twojego kuzyna też będę działał.
Dobra, dobra.
No to co, przyjaźnią się?
A, on się przyjaźnił twój kuzyn chyba z młodym, nie?
No, wydaje mi się, że tak, tak. No.
Coś tam mieli jakiś kontakt, ale porwali też kuzyna Johnnego, do tego.
Ale...
Oj, trzeba ich odzyskać jak najszybciej.
Trzeba, trzeba, no.
No, jest wszystko w
Ktoś podjeżdża.
Co jest?
porządku.
O kurwa.
Panowie, broń, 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 broń!
Co jest, co jest?
Ej, Familis?
Ej, co jest?
Ej, Familis, cholera jasna!
Co jest, kur...
Cholera jasna. Panowie! Uwaga!
Dobra, leży jeden, leży jeden. Dostał, dostał.
Uważajcie, na dachu jeden.
Dach?
Dachy.
Obiegnę? Leży dach drugi.
Góra, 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 góra. Dobra, leży.
Aż broń upuścił. Jesteście cali?
No.
To.
Git?
Cholera jasna. Wszystko w porządku? Wszyscy okej?
Tak, tak, tak.
Dobra, panowie, pakujcie jak najszybciej cały towar, jaki macie do laboratorium, bo policja się tu na pewno zjedzie.
To nic mi nie jest.
Chodź, możecie nam pomóc na szybko jeszcze. Zamienimy jedno słowo tam na dole.
Dobra, pomożemy wam tyle, ile się da.
Mam coś dla was.
Cholera jasna.
O, składaj tutaj, odkładaj tutaj.
Pieprzeni familis.
My sobie przeniesiemy później.
Dobra, ja zobaczę, czy ktoś żyje.
Git?
Kolejni?
Ta, drive-by robią. Zobaczcie, czy ktoś na dachu żyje. Czy ktoś jeszcze jest? Dobra, biegnę po nią. Cholera jasna, pieprzone families. O! To jest na dachu?
A na dachu jeden.
Pieprzeni, rzucam jakieś granaty. Dobra. O! Wezmę tego kałacha. Wszyscy! Cholera jasna, ciekawe, czy ktoś z nich przeżył. Masz kogoś?
Mamy jednego, no.
Co to w ogóle było?
Dawaj go, Johnny, tutaj pod samochód, albo do środka najlepiej. Dawajcie do środka, do środka! Cholera jasna, policja. Nie wiem, czy nie słyszałem policji.
Schody, chodźcie.
Policja chyba, policja.
Wejdą tu. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj możemy, nie musimy.
Dobra, dawajcie tu. Do środka. Do środka. I tak się go pozbędziemy. Pieprzeni, czyli w takim razie musieli z nimi współpracować.
No, musieli.
No dobra, żyjesz, kolego?
O, żyję.
Powiem ci tak, daję ci życie w zamian za informację, co ty na to?
A co wam mam mówić?
Co was tu sprowadza?
O, interes.
No dokładnie. Jakie interesy, kto was tutaj wysłał? Dla kogo robicie?
Nic wam nie powiem.
Stary, mam przy sobie 44, która cię, chłopie, rozerwie jednym strzałem, radzę ci od razu powiedzieć.
Nic ci nie powiem. Nic ci nie powiem.
Jesteś tego pewien, mam strzelić ci w udo, rozerwać ci tętnicę udową i umrzesz?
Nie.
No to zamieniam się, ostatni raz ci to mówię, zamieniam się w słuch, dla kogo pracujesz?
Dobra, powiem wam.
Się nie jąkaj, tylko mów.
Pracujemy dla takich ludzi w garniturach.
No, czyli w sumie tak jak każdy w tym mieście. Co ty na to, Johnny? Dobra, pożegnamy się w takich warunkach.
O!
Goodbye.
Nie będę się do nich jakoś bardzo rozwodził.
Co za kurwa głąby jebane, ja pierdolę.
Łysy śmieć, kurwa.
My z Johnem jedziemy na chatę.
Poczekaj.
Właśnie, co chciałeś jeszcze coś zamienić?
Trzymaj.
Co to? 50 tysięcy. Dobra. Za co to?
Równowartość tego, co przechwyciliście, jest ponad dziesięciokrotna od tego, co ci dałem.
O kurde.
Więc nie podważaj na razie mojego zdania, zostaw to sobie, wydaj na coś. I rozliczymy się niedługo. Zaczniemy robotę niedługo także, więc będzie git.
Dobra. Trzymaj się.
Trzymaj się. Jak coś, to pamiętaj, Radio 45.
No, pamiętam. Wyślijcie lepiej jakichś ludzi, żeby posprzątali ten syf, zanim policja się zjawi.
Zaraz przyjdzie jakiś szczur.
Oby. Dawaj, Johnny, jedziemy do domu. A więc witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 Życie Przestępcy. Moi drodzy, witam was ponownie w kolejnym odcineczku i co? Zachęcam was do zostawienia łapki w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem. Przypominam o tym, że rekrutacja cały czas jest otwarta, moi drodzy, możecie ciągle pisać podania. Link do Discorda macie w opisie. A my jedziemy, moi drodzy, zakupić nowy samochód. Ze względu na to, że tak jak już mówiłem wcześniej, to Porsche mi się nie za bardzo podoba, ze względu na to, ale nie chodzi nawet głównie o to, chodzi o to mi, moi drodzy, że chcę, żeby Lukas, widzowie, miał również samochód taki bardziej do jakiejś akcji, do wyjazdu na mieście, niż do tego, żeby tylko się poruszać Porsche. Porsche będzie, widzowie, tylko po to, żeby pokazać się dobrze na mieście gdzieś, jako biznesmen, moi drodzy, jako osoba prowadząca biznes. Jak widzicie, też mamy tutaj Dominatora GTX, którego właśnie stąd wynajęliśmy, od Franklina Clintona, który tam idzie, więc idziemy od razu oddać kluczyki, widzowie. Jakie samochody tu się w ogóle kręcą, kurde, widzowie. Widzę, że zainwestował też Franklin. Panie Clinton, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę bardzo, kluczyki tutaj do Dominatora, którego od pana wypożyczyłem.
Dobra, dzięki.
Ja tutaj się rozejrzę za czymś, wie pan?
Dzień dobry.
Słucham? Słucham?
Dobra, ja się rozejrzę za czymś tutaj.
Dobra.
Dobra, widzowie, zobaczymy, bo tutaj widzę, że jakaś dostawa samochodów przyszła, widzowie.
Doradzić panu w czymś? Człowieku, 40 lat w tym fachu siedzę.
Co to za gość?
Mam w samochodach takie kurwa
Oczywiście, ja w to nie wątpię, w rolniku, w ciągnikach również.
Przepraszam.
doświadczenie.
Ja mam pytanie, ile to Audi?
A w
Ile to Audi?
Tak, tak, ale proszę się wyrażać.
ciągnikach to już nie dam ci spokoju.
No, da mi pan spokój. Sobie.
Albo korzystasz z moich usług, to dawaj frajerze.
Panie, to możemy iść za budynek i to wyjaśnić w inny sposób, co?
Cię napier...
No to chodź. Kurde, widzowie, co za łeb. Co za gość, widzowie, zaraz go nastraszymy klamą.
Jakiś problem?
Nie, ja to załatwię, spokojnie, się kolega rzuca.
A nie.
O, Clinton reaguje, widzowie. No, zapraszam, zobaczymy, czy będzie pan taki cwany.
Nie, takie rzeczy w
Kurde, widzowie, jakiś unmarket, widzowie? Policyjny? Ładnie, ciekawie. Zobaczymy, czy będzie taki cwany ten gościu tutaj, widzowie. Jak wyjmiemy klamę.
No i co? Wyciągniesz broń i mnie zabijesz?
No i co? No i co?
Dawaj na głowę.
Chodź, no chodź, chodź.
Na
<laughs> Widzowie, co za gość.
Ach.
O, czymś pomóc?
Co tu się stało?
No nie, no pan się rzucał, dostał lepę i co? No co ja mam panu powiedzieć więcej? Pierwszy mnie zaatakował, proszę pana.
No, na kamerach mam, na monitoringu.
Proszę się nim zająć. Rzucał się tu na pana Clintona, jeszcze chciał się rzucić.
Dokładnie.
Dobrze, a mogę panu dane osobiste?
Na monitoringu mogę panu pokazać.
Dane osobiste już panu podaję. Moje nazwisko to Johnny Crane.
Nie ma pan dowodu przy sobie?
Nie mam przy sobie niestety.
To chyba będziemy musieli pojechać na komendę, proszę pana.
No nie, no załatwimy to może inaczej, proszę pana.
Ja mam pytanie do pana policjanta.
To znaczy?
No odpuścimy tym razem, co? Bo ja mam naprawdę ważną sprawę na myśli.
Wie pan, to jest przestępstwo.
No, jakie przestępstwo? Ja się obroniłem tylko.
I to co tu się dzieje?
No to dlatego zawieziemy pana na komendę w celu wyjaśnień.
Co tutaj się dzieje?
Do roboty.
No to proszę wezwanie do mnie wysłać.
Ała.
Mieszkam przy Vespucci w osiedlu.
Ty mały
Do roboty.
Dobrze.
skurwie.
Tym razem panu daruję.
Miłego. No, dobra, dzięki. Kurde, widzowie. Biegniemy do środka zobaczyć jakiś samochód. Dobra, widzowie, ten TRX wpadł Lukasowi w oko, więc zobaczymy, jak to wygląda. Można prosić kogoś tutaj?
Tak, proszę. O co chodzi?
O, dobrze, ja bym chciał zakupić tego Dodge'a Rama TRX, tylko jaka kwota za niego?
Tego tutaj? Za niego to trzeba by było się szefa zapytać, ale w granicach 250 tysięcy.
Dobra. Panie Clinton!
Słucham.
Ile za tego Dodge'a Rama tutaj?
100 tysięcy.
Dobra, no to panie tutaj po mojej lewej, zapraszam, ja bym spisał umowę chętnie.
Dobrze.
Zakupię go.
To zapraszam tu.
Dobra, widzowie, no zakupimy go, nie ma bez żadnego problemu. Dobra, przygotuję panu umowę, ja tylko wskoczę do samochodu w sumie, bo zostawiłem.
Dobrze, ja pójdę szybko do szefa.
Jasne, ja zaraz będę. Ej, panie Clinton, da pan klucze, bo zostawiłem tam walizkę z pieniędzmi.
Słucham. Pewnie, już pan przekazuje.
Dzięki. Dobra, widzowie, skoczymy szybko do tego GTX-a, Dominatora, żeby pieniądze wziąć, bo Lukas zostawił w bagażniku, kurde.
Ja chciałem kupić to Audi.
Dobra, widzowie, bierzemy 100 tysięcy prosto z bagażnika i idziemy do tego Clintona płacić za ten samochód nasz.
Burgera.
Które auto?
Też chciałbym kupić.
Przepraszam.
Burgera?
Moje auto na chwilę na
To pan w końcu się
Burgera.
parkingu?
zdecydował na tego Rama?
To nie burger, wynocha stąd
Przepraszam.
Okej.
pulpet.
Pan w końcu się zdecydował na
Chodź tu raz.
Dobra.
tego rama?
Tak, tylko po pieniądze musiałem
Pulpet, chodź, mam burgera, chodź pulpet, chodź.
To zapraszam tutaj, tam do tyłu, do
skoczyć.
Okej, to wyjedź
biura.
A, dobra, no dobra.
pan.
Dobra, widzowie, no. Panie Clintonu, ma pan klucze.
Słucham, dobra, dzięki.
Dobra, widzowie, biegniemy za tym gościem.
Masz burgera, chodź. Masz burgera, chodź.
Jak najbardziej.
A więc tak, pan by chciał kupić tego rama z 2021 roku?
Dobra, ja sobie usiądę. Tak, dokładnie tego rama, który tam stoi.
To dobrze. Chwilę tutaj przygotuję umowę.
Jasne. Dobra, widzowie, 100 tysięcy zniknie z naszego konta, no niestety, ale jest to dobry zakup, uważam.
O, krzesło się przewróciłam, oglądam. Dobrze, no to proszę tu umowę.
Jasne, ja tu już gotówkę panu tutaj położę na biurko walizkę.
Jest dla pana tutaj, dlatego tutaj pana, jak dobrze pamiętam, Lukas, tak? 25 tysięcy z ten, dolarów zniżki.
25 tysięcy? Dlaczego tak?
No bo pan nie brał na leasing do nas samochód. To Porsche, dokładnie.
No tak, to Porsche. No dobra, w takim razie pan poczeka, tylko popakuję po kieszeniach.
Dobra.
No to tutaj kładę panu walizkę, proszę bardzo.
Dobrze.
Gdzie podpisać? Papierek?
Tutaj proszę.
Dobra. W prawym dolnym rogu tam ma znać panu.
No tak, tak.
Dobra, proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję. Proszę o to pana kluczyk.
Dziękuję bardzo. Dobra, widzowie, idziemy. Miłego dnia! Kurde, jaram się tym samochodem, bo to jest fajny samochód bardzo,
Burgery!
Panie, co to pan robi?
widzowie. Wsiadamy, no chyba tak to mamy zrobić. Dobra, widzowie, wsiadamy.
Kluczyki panu przekazał?
Tak, wszystko mam. Dobra, widzowie, wsiadamy. Dobra, widzowie, jesteśmy za kierownicą, jedziemy. Ciekaw jestem, jak ten RAM będzie, widzowie, jeździł. Tylko teraz, żeby nie zarysować żadnego samochodu nikomu, a przede wszystkim naszego rama. Panie, zejdź pan!
Podwiózłby mnie pan do najbliższego fast fooda?
Pieprzaj, dziadu.
Proszę.
Ładnie, widzowie, ten gość, co chce do Burger Shota jechać. Kurde, widzowie, samochód się, no, zbiera się trochę, ale spokojnie, widzowie, jeszcze to ogarniemy, jedziemy tak teraz do warsztatu Lejka, tylko po to, żeby ten samochód tam przerobił i ulepszył tam te swoje turbiny, wmontował czy coś tam, co on tam robi, widzowie, bo to bardzo nam zbustuje samochód. Nie powiem, że nie, a też trochę może przerobi go, żeby nie był aż tak masywny, albo żeby chociaż jakoś lepiej skręcał, widzowie, bo to jest tragedia, żeby się lepiej zbierał. Zobaczymy, co on tam nam wciśnie. Także, widzowie, jedziemy do Lejka. Dobra, widzowie, powoli dojeżdżamy, tylko ten samochód też ma ciężko skręca, widzowie, ciężko. O, jest i Lake, widzowie, jakaś szopę na głowie chyba ma. Wjedziemy do garażu, o ile jest miejsce.
Zaraz tu rozpoczynamy licytację, ludzie się zbierają.
O, jakaś licytacja, widzowie.
O, człowieku, ile ja dzisiaj pieniędzy zarobię.
Dobra, zostawimy samochód tutaj.
O, dzień dobry, panie Franklin, dzień dobry.
Panie.
Franklin widzę wsiął, kurde, co tu się dzieje? Samochody sprzedaje chyba. Parkujemy Dodge'a, widzowie.
Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry. Czy to wszyscy? Nie, to jeszcze nie wszyscy. O, jest i mój serdeczny przyjaciel Lukas.
Co ty masz na głowie, ty?
Człowieku, odjebało mi od siana, byłem w Turcji na operacji.
No, widzę, widzę, dupę sobie przeszczepiłeś chyba.
Dobry.
Witam szefa, szef też na licytację?
No, a to kto to jest?
Ty, przywiozłem ci samochód mój, tego Dodge'a.
Dobra, poczekaj. Zapraszam. Pierwsza licytacja na te Porsche.
Nieźle, widzowie. Ładnie. Samochodziki sprzedaję, kurde, licytuję.
Cena początkowa pół miliona.
Pół miliona?
2 miliony.
Jedziemy do garażu, zobaczymy. Jakiś rumpo? Nie, to jest jakiś inny dostawczak.
Ale co pół
Ciekawe, gdzie jest nasz, widzowie, Porszak.
500 tysięcy po raz pierwszy. 500 tysięcy 10, ale co 50 tysięcy, ty, ale co 50 tysięcy powiedziałem, ty.
500 tysięcy, 500.
Kurde, widzowie, co tu się dzieje?
Chłopaki, 600 po raz
To ty.
Milion.
pierwszy, milion, proszę państwa, milion po raz
Milion.
O kurde, widzowie.
pierwszy, po raz drugi.
3 miliony.
1 050 000 dla Johnsona.
O kurde, ile?
<laughs> 6 milionów!
3 miliony?
3 miliony.
Oje, to nie za wszystkie auta, to za jedno tylko,
Oskar?
No.
chłopaki.
Siemano, co ty tu robisz?
A, za wszystkie, 6 baniek.
No, mój wspólnik. Chodź, odejdziemy trochę.
Ta.
Dobrze, sprzedam.
Gdzie jest moja fura, Lake?
Za garażem.
Jest gotowa do odbioru?
Chodź, zaprowadzę cię.
Dobra. No to w międzyczasie, jak już tam idziemy, sprawa jest do ciebie.
Co tam, słychać? No. Jaka?
Porwali kuzyna od Johnny'ego.
Mhm.
I porwali też syna od Oskara.
No i co ja mam z tym wspólnego?
Że to, że potrafisz coś tam pomajsterkować w informatykę.
To proszę bardzo.
Jesteś w stanie... O, jest fajnie. Kurde, jak nowa.
No.
Wracając do tematu, bo ty jesteś w stanie pomajsterkować i tak dalej. Jesteś w stanie namierzyć mi ich ostatnią lokalizację?
Dobra, ale musi powiedzieć, przez kogo zostali porwani.
No jak myślisz, kto chodzi w garniturkach?
Biznesmeni.
I?
Mafia.
No właśnie.
No i co, mafia ich porwała byle... Jak oni nawet, człowieku, nic nie znaczą w tym mieście, to po co im to?
Burton spłonęło. No ja wiem, że oni za dużo nie znaczą w mieście, ale stary porwali. Jesteś w stanie coś podziałać w tej sprawie?
No to dziwne akurat.
Sprawdzić ich ostatnią lokalizację.
No mogę, no. Na luzie.
Podeślę ci ich numery, trzymaj.
Okej.
Masz?
Dobra, no. No.
Sprawdź to dla mnie, proszę cię.
Co ja miałem ci zrobić w tym, kurde, Dodge'u, czy kto to jest?
Wsadzić turbinę, poprawić jakby skrętność, tam masywność jak się da trochę zmniejszyć. No i żeby to jeździło lepiej o wiele, bo teraz stary to wiesz, skręca jak gówno.
Mhm. Aha. No dobra, na luzie.
Dobra, no i przede wszystkim sprawdź ostatnie ich logowanie telefonów.
No to zaraz to będę miał.
Dobra.
Może.
Trzymaj się, stary.
Trzymaj się, elo.
Dzięki za auto.
Spoko.
Dobra widzowie, odbieramy naszą Porszawkę. Ładnie się trzyma, całe jest nowe, praktycznie nieuszkodzone. W ogóle nie widać jakikolwiek rys, widzowie. Ale co no, poprosiliśmy Lejkę o to, co jest w stanie w ogóle podziałać w ich sprawie chłopaków, których porwali widzowie. Trzeba to załatwić dla Oskara, zwłaszcza że obiecaliśmy mu to, że nic się nie stanie młodziakowi. Jedziemy, moi drodzy, do miasta, na firmę, ze względu na to, że Lukas musi zrobić jedną rzecz, bo ostatnio byliśmy ugadani z Marabuntą, ale no i w sumie trzeba coś podziałać dla nich w tej sprawie. Ale nie myślcie sobie, że Lukas będzie współpracował z Marabuntą po tym wszystkim, co się wydarzyło. To nie ma tak łatwo, widzowie. Dobra widzowie, jak widzicie, powoli dojeżdżamy na miejsce już Porszawką naszą. No i co? Plan jest prosty, ale omówię go wam za chwilę, widzowie, jak już odbierzemy furę. Widzę, że też ktoś z naszych pracowników, widzowie, jest. Czołem, ochroniarz.
Dzień dobry, szefie.
Ktoś jest na firmie z pracowników innych?
Tak.
Dobra, widzowie, nie będziemy nic więcej zdradzać. Czołem.
Szefie, cześć.
Czołem, czołem. Cześć.
Witam, witam.
Jak robota?
No leci, leci wszystko. Sprawnie.
Dobra, to dobrze. To róbcie dalej, panowie. Za niedługo dostawa. Dobra, widzowie. Lukas idzie się przebrać. Moi drodzy, musimy zadzwonić do... Albo nawet nie będziemy dzwonić, napiszemy SMS-a, moi drodzy, do chłopaków. Dobra, widzowie, napiszemy Lejkowi, piszemy do Oskara, do wszystkich. Panowie, jesteście na radiu?
Tak, czekamy już.
Spotkanie rafineria tam przy okolicy, albo wiecie co, rafineria, jak przyjeżdżacie drogą w stronę Marabunty, jest tam taki zajazd jakby, jakby wam to powiedzieć, takie gówno małe, tam jakaś klitka i coś takiego jest. Tam się spotkamy. W razie czego jedźcie już w stronę rafinerii, wyślę wam GPS-a. Ważne spotkanie. Dobra widzowie, jedziemy na miejsce, zobaczymy. Trzeba chłopakom przekazać informację, moi drodzy, o tym, co mówiłem wcześniej, czyli o tym, że jedziemy przywitać się z Marabuntą ponownie, dokończyć to, co zaczęliśmy z rodem Andrewsów, moi drodzy. Zobaczymy, gdzie są o, chłopaki już są widzowie. No witam.
Siema.
Dzień dobry.
Johnny się nie zjawił?
No jak widać nie ma go.
Nie ma go.
Trudno.
W takim razie, chłopaki, sytuacja jest taka, żeby ten...
Jebać alimenty.
Więc tak, panowie, sytuacja jest taka, pamiętacie, bardziej pamięta Lake Marabuntę, nie? Więc panowie, sytuacja jest taka. Pamiętasz, Lake, że wybiliśmy Marabunciaków teoretycznie?
No teoretycznie tak, ale jednak nie.
No jednak nie. Sytuacja jest taka, że Andrews pochodził z Marabunty. Ma tam dalej swoich ludzi i tak dalej. Założyli u mnie zamówienie na jakieś bronie, więc wykorzystamy to. Miało być tam jakieś 200 tysięcy około, więc weźmiemy pieniądze, będziemy 200 koło na plus. I przy okazji wybijemy ich do końca, albo przynajmniej wykurzymy ich z miasta, bo uważam, że mogą wadzić nam, zwłaszcza że mają powiązania z mafią. Więc tak, jako już nie ma niestety Johnny'ego, więc musisz przejąć jego rolę i być jeszcze informatykiem, Lake. Będziesz naszym hakerem. Dajesz nam znać, co i jak, kiedy policja wiedzie i czy w ogóle będą jechać, bo ty masz, wiesz, dostęp do ich łączy na radiu, więc na spokojnie. Myślę, że dasz radę. Wierzę w twoje umiejętności. Świetny hakerze.
No dzięki, nie słysz tak.
No dobra. Ty, Oskar, pojedziesz ze mną.
Mhm.
A poczekaj, to ja mam czekać za autem gdzieś?
Tak. Czteroosobówkę sportową jakąś.
Dobra, to muszę to wymienić zaraz szybko.
Dobra, na spokojnie, jest czas.
Ile jeszcze mam czasu?
Jest która? 17:30. No to mamy, stary...
Opancerzone chcecie?
Nie musi być opancerzony, wątpię, że będą strzelać.
Policja albo coś.
Zobaczymy, nie musi być opancerzony. Więc i tak, masz czas do 21:30 około, wtedy zaczynamy całą tą wymianę, że tak powiem. Najpierw odbierzemy z Oskarem pieniądze i gdy otworzymy im bagażnik, na pewno się zorientują, że coś jest nie tak, bo nawet tam nie ma kartonów pustych. Więc sytuacja wygląda następująco, że ja z Oskarem przejmujemy pieniądze, otwieramy bagażnik i zaczynamy strzelaninę. Przy okazji mam parę mołotowów spakowanych w ciężarówce, więc Oskar weźmie sobie kilka, ja sobie wezmę kilka i podpalimy im całą tą dzielnicę.
Mhm.
No to co, panowie, plan jest jasny chyba, nie?
Jak słońce.
Jedziemy.
Ja mam takie fajne casko.
Jakie?
Do usłyszenia.
O kurde, co to za rewolwer?
A ja mam takie.
A taki.
No ty to wiesz, to masz. Dobra, jedziemy, dawaj, Oskar. Wszystko pójdzie na spokojnie, więc nie ma co się martwić. Siadaj. Zajedziemy na rafinerię tam trochę dalej, żeby poobserwować ich w razie czego na tej marabuncie.
No spoko, spoko.
Działam w sprawie cały czas twojego syna, więc o to się nie martw, stary, bo Lake cały czas w tym prężnie pracuje.
No trzeba go znaleźć w końcu. Tak samo jak i kuzyna Johnny'ego.
No spokojnie, stary, damy radę. Obiecałem ci to, więc wróci do ciebie cały i zdrów. Włos mu z głowy nie spadnie.
No mam nadzieję.
To się nie musisz martwić.
Nie mogli go daleko wywieźć.
Nie mogli go wywieźć, tak jak mówisz, daleko, dlatego że, stary, urzędują teraz stricte w Los Santos.
No tak, bo z Liberty się wynieśli, z tego co wiem.
Ciekawe, co tu musieli znaleźć, stary, jakąś szyję złota, bo bez powodu z Liberty City nie wynieśli się.
No też mi się tak wydaje.
Dobra, tam są, zejdziemy tutaj na dół, po górce.
Wiesz co, trochę nas widać.
Ta, ja na razie zjeżdżam tutaj, na spokojnie.
Tak, żeby nie zobaczyli, nie?
No, na luzie, myślę, że oni są mądrzy, przestań.
Myślałem, że dużo ich nie zostało tam.
Na pewno nie. Gaszę silnik, niech się paliwo nie traci.
Sportowe?
Może być sportowe.
To już ogarnąłem.
Dobra, do usłyszenia, 21:30 zaczniemy.
To co, trzeba czekać.
Trzeba.
No widzę, że oni już jacyś niecierpliwi tam się strzelają. O, nawet coś tam jest, czekaj, zobaczę telefonem.
No.
Mają tam jakieś stare samochody.
Dużo ich nie ma.
Nie ma ich dużo, no pewnie gdzieś powyjeżdżali, coś przyjmują. No nic, lepiej dla nas. Jesteś w aucie?
Ja jestem w aucie.
Gotowy?
Zwarty i gotowy.
Fantastycznie. Zaczynamy, jedziemy już do nich. Masz jakiś karabin przy sobie w razie czego?
Tak, no.
Dobra, weź tam z tyłu kilka mołotowów sobie.
Dobra.
Będę jechał za wami i po chwili was wyprzedzę.
Dobra, jedziemy tędy niepostrzeżenie, żeby nie przypuszczali nic. Dobra.
Tak będzie najlepiej.
Wjeżdżamy, lowridery. Dobra, dawaj. Co tam, panowie? Kogoś decyzyjnego dacie? Mhm, rozumiem, że nie mowa.
Co jest, co jest?
O, zamówienie przywieźliśmy.
Z zakaczem.
Od tej broni, ta?
Tak, 200 tysięcy najpierw, dopiero potem otworzymy wam pakę.
200 tysięcy.
To ja idę po pieniądze.
Młody, idź po siano. Idź po siano.
No ładnie, widzowie.
Szybko się z tym uwinęliście, co?
No, nie minęło długo. A po co wam tak z ciekawości ta broń?
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Planujecie coś?
No dlaczego lepiej, żeby nie wiedział?
Można tak powiedzieć.
To jakaś tajemnica?
O.
Żadna.
Proszę. Niech pan sobie przeliczy.
Jasne. Dobra, zgadza się wszystko, odłożę do środka. To i pięknie. Dobra, otworzymy wam pakę, co?
Czekajcie.
Na pozycji.
Zaraz.
Otwieram pakę.
Na pozycji.
Ja gdzie jest broń?
Dobra.
Ej!
Gdzie broń?
Zaczynaj.
Coś nie gra, ej!
Co się dzieje? Dobra!
Ej!
O!
O kurde.
Są jeszcze tu? Uuu! Dawaj tego decyzyjnego, kurde! Pieprzony uciekł.
Boją się.
Mamy jeden problem tylko, że decyzyjny uciekł, ale dobra, podłożę tylko bomby pod tym. Ty już zaczynaj palić tą ruderę całą.
Na razie jeszcze policja nie ma nic.
O!
O kurwa.
Cholera jasna. Auto! Dobra, podpalasz to? Zajebiście. Dobra, stary, bo to całe płonie, dawaj, dawaj!
Policja, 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 chłopaki!
Wysadzam.
Spierdalamy, spierdalamy.
Dawaj, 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 fura, fura!
Szybko!
Cholera jasna. Dawaj, dawaj, siedzisz?
O kurna, trochę ich jest.
Dobra.
Chłopie, ale to wszystko podpaliliśmy, ładnie. Jedziemy.
Tak.
O!
Oba.
O kurwa.
Uwaga.
Trzymaj się. W tył zwrot. O, cholera. Wszystko płonie, stary. O!
Otwieram ogień.
Dobra. Jest luz, wjechaliśmy.
Co, no, nie
Cholera,
Jestem za wami.
oznakowani?
pojechali za nami, no. O! Oj, stary, przed nami, przed nami. O, żyjesz?
Żyję, żyję.
Dobra.
Dobra.
Pole wiatraków, tam się przysiądziemy. O, cholera. Stary, dawaj, trzymaj się, trzymaj się. Ostro w prawo skręcam.
Dobra.
Zostawa! Autostradę.
Dobra.
A!
O!
Kurwa.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
O, stary.
Dostał po oponach.
Cholera jasna. Tylko jeden?
Chyba tak.
Dziwne.
Chyba cisza przed burzą, wiesz?
Lądowska speed. Pomóc wam
Chłopie, mam
Ramują, kurwa.
jakoś?
zeza. Nie umiem kierować i strzelać jednocześnie.
Kurwa, oni są chorzy.
Dobra, wyprzedzaj już na pole wiatraków.
Uwaga!
Cholera. O! O!
A, kurwa.
Jednostka Speed, GTR.
O! Zobaczcie, jest walizka z tyłu.
Drugi?
Jest, jest, jest.
Tak.
Tak.
Odbijam w prawo.
Trochę im namieszam.
A!
A.
O! A! Dawaj.
Poddajcie się, nie macie szans.
O jest. Jesteś na tym polu wiatraków już?
Dojeżdżam.
No to szybko. O! O Jezu!
Oj, chłopaki, chłopaki.
Cholera jasna. Nie wiem, zajdź gdziekolwiek. Cholera. O!
Tak, żebyśmy cię widzieli.
Lewo, lewo.
Odbijam.
Poczekaj, czekaj. O, widzę was.
O!
Poczekajcie, stójcie.
Stary.
Tak mi łeb napierdala.
Podjedź tam do przodu trochę. O stary!
Kurw.
O! O!
A.
Moja głowa. Bierz walizkę, stary, ja już wsiadam.
O. Biorę.
Szary do, szybko.
Dobra.
Podjeżdżam po was.
Biegnij do fury, biegnij, osłaniam cię.
Jazda.
Żadaj.
Dobra, jedź. Cholera jasna. Jedź, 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 jedź.
O, kurwa, moja głowa.
Dobra, nie ma lipy, ale ten GTR mnie martwi.
Co to jest, chłopie?
O!
O, a! Jedź gdziekolwiek. Co jest, Oskar? Oskar, cholera jasna. Ej, on żyje?
Oskar.
Weź mu trzepnij w łeb.
A, kurwa. Straciłem przytomność chyba.
Oho.
O. Kurwa, życie mi przed oczami przeleciało.
300 w mieście jechałeś kiedyś tyle?
Nie, ale wjedź do kanału, bo wjeżdżasz do miasta, stary, zaraz nas zataranują nam. Gdzie oni są przed nami? Strzelam.
Bomba! Dobra. Trzymaj ta się. No to będzie ostro.
Co? O Jezu!
A.
No i... O! O!